Czy możemy prosić parę słów na temat tej inwestycji?
Z punktu widzenia Buska, przede wszystkim strefy A, zmieni się dużo, bo już nie będzie całej tej logistyki związanej z tym petem, które było na ulicy Rzewuskiego, bo nie tak jak planowaliśmy poprzednio, że część produkcji w tych plastikach przeniesiemy tu, a część zostanie tam. Jesteśmy gotowi do tego, żeby wszystko zrobić tutaj, natomiast tam zostanie jeszcze na razie tylko produkcja tej tak zwanej linii szkła, czyli rozlewanie wody do szkła. Oznacza to, że będzie mniej ciężarówek jeździło, zarówno w jedną, jak i w drugą stronę, bo przecież dostawa materiałów, opakowań, etykiet, ale również wywóz samej Buskowianki generował duże tłoki tam w okolicach ulicy Rzewuskiego, pierwszego maja, więc to możemy powiedzieć, że te tereny stopniowo będziemy przygotowywać do tej części, której powinny służyć, a więc uzdrowiskowo-leczniczej.
Co zmieni się, jeśli chodzi o produkcję Buskowianki ilościowo?
Proszę Państwa, w ubiegłym roku szacujemy, że wydobyliśmy około trzynastu, ponad trzynaście milionów litrów wody. W tej chwili szacujemy, że na jedną zmianę tutaj w Buskowiance będziemy w stanie podwoić tą ilość.
Jak będzie wyglądał rozwój Busko- Buskowianki długofalowo?
Długofalowo planujemy przede wszystkim, w tej chwili jesteśmy, może nie planujemy, ale jesteśmy na etapie opracowania strategii sprzedaży nowej, to znaczy chcemy zmienić trochę filozofię, która była dotychczas. Myślimy o większych centrach handlowych, do których, centrach logistycznych, do których mielibyśmy dostarczać Buskowiankę, a one same miałyby zabezpieczać transport, dlatego że my mamy w tej chwili na dzień dzisiejszy bardzo wysokie koszty transportu. Pracujemy przede wszystkim nad tym, żeby przekonać radnych do <clears throat> przyspieszenia konieczności przeniesienia tej tak zwanej linii szkła po to, żeby wyprowadzić tą produkcję jak szybko, tak szybko jak się da z ulicy Rzewuskiego.
Czy są już jakieś ramy czasowe, kiedy to nastąpi?
Zgodnie z, ze strategią spółki, tą, którą jest zapisane w biznesplanie, to był rok dwa tysiące dwudziesty ósmy. My chcielibyśmy, żeby to tak ziściło się do przyszłego roku, przy czym należy pamiętać, że najpierw musimy zabezpieczyć finansowo tą inwestycję, a później, jeżeli ogłosimy przetarg i czas dostawy takich maszyn, to będzie od dwunastu do osiemnastu miesięcy, no i czas rozruchu, czyli możemy liczyć, że do dwóch lat powinniśmy tą inwestycję skończyć, oczywiście pod warunkiem, że uzyskamy zgodę właścicieli, czyli radnych i zarządu województwa.
Dziękuję bardzo. Pani marszałek, ja chciałem zapytać, jaki wpływ na strategię rozwoju województwa ma otwarcie nowej linii produkcyjnej Buskowianki?
Przede wszystkim jest to troska z jednej strony o samą spółkę, która musi zwiększać swoją konkurencyjność na rynku, ale z drugiej strony, jeśli chodzi o samo uzdrowisko, samo Busko-Zdrój, które jest miastem sanatoryjnym. I to są te dwa najważniejsze aspekty, czyli z jednej strony zwiększenie produkcji, Bycie bardziej konkurencyjnym jako Buskowianka, a z drugiej strony poprawienie powietrza, niwelowanie tych wszystkich transportów, które docierają do centrum Buska-Zdroju. A kolejna rzecz, trzecia już, to jest wybudowanie w miejscu, gdzie uwolnią się tereny po zakładzie produkcyjnym Buskowianka, wybudowanie kolejnego obiektu szpitalno-sanatoryjnego.
Chciałem jeszcze zapytać, jaka jest strategia na rozwój naszego uzdrowiska, Buska-Zdrój ogólnie?
No, trzeba przyznać, że w ostatnich latach, tak jak i ta inwestycja dzisiaj, od dwa tysiące dwunastego roku myślano o tej inwestycji, natomiast nic się nie wydarzyło do tego czasu, dopóki nie było zarządu Prawa i Sprawiedliwości. Dziś mamy strategię taką, że z jednej strony podnosimy komfort leczenia, poprawiamy jakość usług. Oczywiście najważniejsi są lekarze i cały personel, który tutaj pracuje, jeśli chodzi o uzdrowisko Busko-Zdrój, ale z drugiej strony musimy podnosić komfort, jakość, tak aby kuracjusze byli zadowoleni, przyjeżdżali do nas i maksymalnie wykorzystać nasze obiekty.
Jakie są kolejne plany na rozwój Buskowianki?
Przede wszystkim to jest przeniesienie jeszcze tej drugiej linii produkcyjnej, jeśli chodzi o opakowania szklane, co jest bardzo ważne, łącznie z tą linią zakup nowej, nowej myjni do butelek. Koszt tego, tego przedsięwzięcia to jest około siedemnaście milionów złotych. Szukamy teraz możliwości pozyskania leasingu. Tutaj pani prezes Elżbieta Sieniawska rozmawia z bankami i to jest jakby jedna część. Oczywiście działania marketingowo-promocyjne, które mają spowodować, że będzie zdecydowanie większa sprzedaż, bo temu to też służy. No i oczywiście, tak jak powiedziałam, remont obiektów sanatoryjnych.
Jeśli wróćmy jeszcze do finansów, bo tutaj poruszyliśmy ten temat. Jaki jest koszt tej inwestycji, która do tej pory tutaj powstała i skąd się wzięły te pieniądze?
dwadzieścia, blisko osiem milionów złotych to jest koszt inwestycji, wybudowania tego, tej całej infrastruktury, zarówno w hali, ale również tego wszystkiego, co się dzieje wokół hali, no bo tutaj przyjeżdżają tiry, dwa tysiące łącznie metrów kwadratowych powierzchnia, siedemnaście milionów to są środki w formie pożyczki z Agencji Rozwoju Przemysłu, którą musimy spłacić do dwa tysiące trzydziestego czwartego roku. Reszta środków to są środki własne spółki, z tym, że ponad pięć milionów złotych to jest V A T, który podlega zwrotowi.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Tak jak Państwo wiecie, uzdrowisko Busko-Zdrój z tradycjami historyczne. Musimy, musimy tutaj inwestować, tym bardziej nasza woda, tak jak jest wspomniane, jest jedną z najlepszych w Polsce, albo nawet najlepszą. Jesteśmy bardzo z tego dumni, z tej hali, że uzdrowisko się rozwija, kuracjuszy przybywa, także musimy inwestować, pokazywać naszą perełkę województwa, jakim jest uzdrowisko Busko-Zdrój, ale też musimy pamiętać o innych uzdrowiskach, które też tutaj są przy granicy, Solec-Zdrój, Kazimierza, no i Pińczów oczywiście tak samo, które już jest uzdrowiskiem.